No Agnieszka, przedłużka działa, super! Żagiel wybierz, Agnieszka, żagiel! Zrób zwrot tam, zrób zwrot, Asia, zwrot! Albert, żagiel dobiera. Jeszcze. O! I tak żeglujesz. I zwrot, Albert, zwrot. Zwrot! Albert, zwrot! Dobieramy żagiel i na balast, Sylwek. Dobieramy żagiel, bo icki nie pracują. Dobieramy, Sylwek, dobieramy! Zobacz, co z tobą robi kolega. Czy to koleżanka? Brawo, Marta, brawo! Zobacz, co z nim robisz. Sylwek, dobieraj żagiel. Dobrze, Agnieszka. Dobieramy żagiel troszkę. Dobrze, Asia, dobieraj, dobieraj, Asia. Dobieraj, żagiel dobieraj.
Jeszcze wybierz, Asia, Asia, wybierz jeszcze. Dobrze idzie, jeszcze, jeszcze. Wybieraj żagiel, jeszcze. O, jeszcze, Asia, jeszcze. Uważaj, bo jedziesz na lewym halsie, nie? Uważaj na Asię tam. Asia, żagiel wybierz jeszcze, jeszcze. O, zwrot, zwrot, Asia.